Dzień dobry, poproszę gumofilce. To nie obuwniczy, amebo.
Ta dzisiejsza młodzież taka odklejona, że masakra.
No gumki chcę kupić. To nie jest sklep z artykułami szkolnymi.
Jakbyś dobrze zadanie napisał, to byś nie musiał mazać.
Noż w dupę, kondony chcę!
Matko jedyna!
No to mów tak od razu. Myślałem, że pani się szczai, o co chodzi.
Taki gówniarz i już kondony kupuje. Ciekawe, czy rodzice wiedzą.
Ile ty w ogóle masz lat? A co panią to interesuje?
Pewnie z dwanaście. Kido z jeden, już tylko jedno w głowie i to tak przed ślubem?
Pewnie kupujesz i będziesz zakładał na łeb jak ten dupiel. <laughs> No już, kurwa.
Muszę iść o wszystkim proboszczowi powiedzieć, co tu się w naszej parafii wyprawia.
Jakie chcesz? Obojętne, ale proszę z dziesięć paczek.
Jezus Maria, no to to się nie dzieje naprawdę. Co on wszystkie naraz założy, czy co?
No dobra, y, kartą? Tak. Klient nasz pan, proszę przyłożyć.
Kto to widział? Te dzisiejsze gówniaki mają nasrane w głowach, ale no niestety, tak ich wychowali.
Okej, poszło. Miłego kondonowania. Dziękuję, do widzenia.